Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Po ceremonii ważenia przed galą Fame było spokojnie. Na face to face również nie było dymów, no ale dzisiaj emocje wzięły górę, jeżeli chodzi o Alana.
Jeżeli chodzi o Alana, dokładnie. Ja po prostu myślę, że to jest oznaka strachu, nerwów, które w nim gdzieś buzują, bo on wie, na co się pisał, wie, że jestem większy, on wie o tym, że nie ma głowy. Powtarzał to wiele razy, teraz próbuje sobie udowodnić, że jest wielki i tak dalej, bo się nasterydował, przytył 10 kilo. To jest tak, że gdyby ludzie, którzy biorą sterydy i kulturyści na przykład wielcy, to byliby mistrzami UFC. Jemu się wydaje, że on jest teraz wielki i tak dalej. On jest nadal dla mnie mały i tak samo jest małe jego psychika. Bo to popchnięcie to po prostu nawet mnie nie wkurwiło, tylko mnie to zażenowało, bo to było takie, wiesz, po co to, nie? <laughs>
Powiedz mi, Bandura, z czego wynika ten spokój? Czy z tego, że masz takiego przeciwnika, jakiego masz, czy wynika to z twoich umiejętności, co powoduje, że jesteś bardzo spokojny przed tym pojedynkiem?
Przede wszystkim myślę, że umiejętności i okres przygotowawczy. Ja sparowałem całe przygotowania z ludźmi po 100, 110, 120, z wielkimi koniami, którzy naprawdę potrafią zgasić światło w jednym ciosem. Jak widać, jestem tutaj, nic mi się nie stało, więc dla mnie mały Alan to jest... Po prostu nie mam presji. Robiłem z wielkimi koniami, robiłem z zawodowcami w 84 kilo, radziłem sobie z nimi w boksie, co prawda, więc to, a dwa, nie mam dla mnie presji. Ja wygrałem tym, że schudłem 30 kilo, tym, że sprzedaliśmy sektor, tym, jakie mamy wsparcie. Jeżeli przegram, to co się stanie? No nic się nie stanie, to jest mój debiut, więc no nic się nie stanie, więc nie mam presji kompletnie. Wygram zajebiście, ale gdybym przegrał, to nadal jestem wygranym, bo zrobiłem tyle do tej walki, że jest mi to, że tak powiem, no nie muszę się przejmować, a Alan ma jednak to, że jestem debiutantem, jestem większy, ma kompleks Denisa Załęckiego, boi się większych. No i myślę, że stąd też wzięły się jego nerwy po prostu.
Wsparcie masz ogromne, też jeśli chodzi o tą dyscyplinę, no to to jest troszeczkę twoja strefa komfortu, bo ty już wcześniej przygodę ze sportem, z boksem miałeś, ale pytanie, czy ta kontuzja, którą masz, bo wiem o niej, to czy ona dyskwalifikuje cię do uprawiania innych form w przyszłości, czy będziesz też toczył pojedynki w MMA, czy może w kickboxingu?
Na pewno chcę zrobić łąkotkę i po prostu i w MMA się bić. Tak, mogę się bić w MMA, mogę się bić w K1 w małych rękawicach, tylko muszę zrobić łąkotkę, ale reszta to jest luz do zrobienia. Zobaczymy, jaką walkę będę miał drugą. Mam kontrakt na dwie walki, mogę o tym mówić. Będziemy myśleli, co dalej, ale na razie mam walkę w małych rękawicach, więc skupiłem się tylko na tym.
Ja casualowo trenowałem boks, nigdy nie miałem amatorskiej walki, nigdy nie trenowałem stricte boksu, także chodziłem na grupę, gdzieś trenowałem jakieś K1, a po prostu gdzieś do boksu miałem po prostu smykałkę. Nie jestem Donem Kasjo, który stoczył 80 pojedynków, czy Sariusem, który był mistrzem Śląska, ale myślę, że co, no lubię to.
Bandura, miałeś okazję oglądać walki Alana, bo jakby stoczył tych pojedynków już trochę. Czy z jakiegoś konkretnego pojedynku wyciągnąłeś wnioski i jakie zagrożenia upatrujesz, jeśli chodzi o właśnie takiego przeciwnika, jakim jest Alan?
No na pewno ciężko mi powiedzieć, jakie zagrożenia. Na pewno, no nie wiem, dla mnie wydaje mi się, że nie jest jakimś super zagrożeniem. Będzie wpadał z ciosami, ma krótkie ręce, krótkie, proste. Jego jedynym ratunkiem na moje długie łapy jest to, żeby wejść, skrócić dystans i spróbować mnie upolować jakimś cepem. Inaczej na dystans, myślę, kompletnie nie ma co się ze mną mierzyć. Myśli, że ma kondycję, bo 3 tygodnie dotleniał mięśnie, jak to powiedział, na treningach, bo przyzwyczaił się do wagi, na której on napuchł wodą i tak dalej, 8 kilo na trzech innych środkach, które zażywał, nie przyzwyczaił się w 3 tygodnie. Ja 100 kilo, to jest moja naturalna waga, zresztą jak widać, ja nie mam brzucha przy 100 kilo i więc to tak nie jest, mu się tylko tak wydaje, a sparingi to na pewno nie walka.
Powiedz mi jeszcze tylko na ostatnie dwa pytania, czy ta sytuacja z face to face jeszcze dodatkowo cię mobilizuje, żeby utrzeć mu nosa i czy miałeś tak przez chwilę chociaż, że już myślałeś, że te nerwy ci jednak puszczą i że oddasz Alanowi?
Nie, nie oddałbym Alanowi, ja mam twardą psychę, więc na mnie to nawet mnie to nie zdenerwowało, bardziej mnie to zażenowało, więc nie, ja mam głowę poukładaną na tyle, że ja się nie podpalam nigdy, czy gdzieś na ulicy, w różnych przypadkach, wiadomo, jak to w życiu sami bywa, nigdy się nie podpalałem, nigdy nie odpierdalałem jakichś głupich rzeczy, zawsze zachowuję chłodną głowę, więc to jest moja przewaga na pewno. Nie wzruszyło mnie to.
Jak to jest ważyć 94 kilo? Chyba pierwszy raz od bardzo dawna masz taką wagę.
Kurwa, to jest moja życiowa forma, nie? Nigdy nie miałem takiej wagi w tym wieku. Gdzieś tam za mało lata w liceum miałem z 82 kilo, to też byłem przecinak, ale no fajnie, dobrze się czuję. Też Alanowi się na przykład wydaje, że ja przez to, że schudłem, że jestem mały. Ja nie jestem mały, ja nadal jestem duży, tylko nie mam brzucha. I moje łapy są dynamiczniejsze, szybsze, wytrzymalsze i tak samo jest z wydolnością, więc to te 9,5 kg, ten catch weight, myślę, że to jest jeszcze większe utrudnienie dla Alana, bo łatwiej by miał ze mną, gdybym ważył te 110 kg, bo ciężko byłoby mi to dotlenić.
Czyli te kilogramy, które powinny być, one zostały i rozumiem, że jutro 2-0 dla ekipy Bungee.
Tylko.
Bardzo dziękuję, nawadniaj się i powodzenia na walce.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.